To przeczytał ten młody człowiek, że nie bawiąc się, po prostu cofamy się za bardzo szybko do przodu z czasem.
Bo wszyscy kochali pasjonata historii, prawda, tradycji.
Ale były też tu spotkania poważne, muzyczne.
To też mi się świetnie bawi. Proszę, jeden z baj na przykład.
Tak jak, no właśnie, te spotkania poważne to był koncert piosenki postnej, to były występy chórów z poważnymi programami, więc mieszały się te tematy, mieszały się te muzyki, bo tak jak żona powiedziała, był bardzo wrażliwy, bardzo wrażliwy na tę część kultury.
Niewiarygodne, że miał jeszcze na to czas. Przecież pasjonat historii, więc mnóstwo opracowań, materiałów szukał z historycznych, z regionu, z tradycji. A jeszcze miał czas na to, żebyśmy mogli fantastyczne wieczory organizować. Wyjeżdżaliśmy bardzo często co roku, na przykład na wiosnę i na jesień do Koninek. Świetne wypady, fantastyczne imprezy. Nie mówiąc o teatrze, o operze, o Filharmonii Krakowskiej czy innych tego typu spotkaniach. I rzeczywiście umiał się bawić, kochał muzykę, nie tylko historię i tradycję, ale muzykę też.
I jego bardzo wiele interesowało, ale myślę, że najbardziej przyciągali go wszyscy ludzie.
Tak.
Jakieś ciekawe osobowości, z którymi mógł zamienić chociaż parę słów, później powstał jakiś ciekawy artykuł. I na pewno bardzo by się cieszył, że wszyscy Państwo są tutaj dzisiaj, jego przyjaciele, i że stowarzyszenie cały czas żyje
No. Proszę, jakie wiosenki.
i że będzie się rozwijać.
Jaki bianki Stasiu jest, a jaki wianek na tym.
Widzicie, jaki Stasiu ma piękny wianek? Aha.